W szerszym kontekście Wojciech Dróżdż, witam Państwa i witam moich gości, Państwa gości. Dziś witam reprezentantów gminy Szydłowo, dyrektora Centrum Upowszechniania Kultury w Szydłowie, pana Adama Lewickiego
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
i panią Żanetę Kielek-Łukowską, animatora z Centrum Upowszechniania Kultury.
Witam serdecznie.
Zaprosiłem Państwa nie bez powodu, ponieważ wiele się ostatnio o Szydłowie mówi w kontekście 50-lecia obchodów gminy, ale zanim ten temat dotkniemy, to chciałbym porozmawiać o samym centrum. Panie dyrektorze, od niedawna pan zawiaduje, no właśnie, jak długo centrum?
No ja jestem, niedługo będzie 3,5 roku.
No właśnie, czyli w sumie niedługo.
Czyli z tym, że trafiłem na okres, powiedzmy, zamknięcia kultury spowodowany przez pandemię, także ten okres taki wychodzenia na zewnątrz rzeczywiście o rok się skrócił.
Ale dał pan się poznać jako świetny dyrektor, bo dużo koncertów, a przede wszystkim przez takie duże przedsięwzięcia centrum jest rozpoznawalne, a mówię o tych koncertach, których zazdrości pewnie nie jedna większa miejscowość. Proszę się pochwalić i przypomnieć nam, jakie u was gwiazdy świeciły.
No mieliśmy Big Cyc, mieliśmy Róże Europy, mieliśmy Golden Life, Chłopców z Placu Broni,
Zespoły ludowe?
Cree, zespoły ludowe, mieliśmy Łany, słynny zespół ludowy z Poznania, z Akademii Rolniczej, przepraszam.
Rolniczej, tak.
Rolniczej. Mieliśmy zespoły jazzowe, mieliśmy teraz w maju mieliśmy zespół minus 123 minuty z Czech, bardzo dobry zespół grający fusion. Także tych zespołów trochę mieliśmy rzeczywiście. Jest to spowodowane może tym, że sam jestem osobą grającą, zajmuję się tym zawodowo w pracy, no już niedługo będzie 30 lat, bo 25 lat pracowałem w Trzciance w Domu Kultury, więc to też i tam organizowaliśmy też duże koncerty. Także stąd się wyniosło. Oprócz tego udało nam się pozyskać grant z cyfrowej konwersji, co nam pozwoliło kupić nagłośnienie, oświetlenie. To też nam ułatwia pracę. Trafiliśmy na dobry grunt, bo i mieszkańcy gminy Szydłowo, i organizator, i rada temu sprzyja, więc tutaj z tym jest fajnie.
No ale te koncerty, o których pan mówi, i te gwiazdy, które przyjechały, to rzeczywiście jest no, taki arsenał wielkich postaci. No, choćby same Róże Europy, to jest zespół, który może już trochę niedoceniany przez najmłodsze pokolenie, ale to są gwiazdy.
No, zgadza się.
No i małe Szydłowo, nie bójmy się tego określenia, największa gmina w powiecie pilskim, ale mieszkańców niewiele.
No.
Goszczą wielkie zespoły, za chwilę kolejny, my nagrywamy to wydarzenie, naszą rozmowę przed jubileuszem na stadionie. Tam będzie Enej, więc Jak oni odnajdują drogę? Dzięki panu, domyślam się, do Szydłowa, ci wszyscy wielcy wykonawcy.
Czy generalnie to idzie tak, tak zwana, jak w marketingu, szeptanka. Jeden menadżer drugiemu przekazuje. Korzystamy też z układów tutaj naszej lokalnej jednej z agencji artystycznych, która ma też dosyć, dosyć, dosyć duże możliwości. Natomiast sami się odzywają. Teraz niedawno mieliśmy kontakt właśnie z Kobranocką, czyli też legendarny polski zespół. Odzywają się same zespoły, bo one widzą, wszyscy muzycy się znają z tej grupy. Więc po prostu no tak to wygląda. Jeden drugiemu, ten prześle ofertówkę. Trochę tego jest.
Centrum Upowszechniania Kultury to nie tylko wielkie akcje, ale też codzienna praca. I tutaj do pani Żanety się zwracam w tej sprawie, no bo wiemy, że są ekspresyjne, wielkie wydarzenia na wiele tysięcy osób, ale są też drobne prace. Jak wygląda na co dzień praca Centrum Upowszechniania Kultury z pani perspektywy?
No cóż,
Dużo osób korzysta z usług.
tak, oczywiście. Prowadzimy zajęcia taneczne, plastyczne, wokalne, także jest dużo zainteresowanie. Powiem szczerze, jak przyszłam tutaj do pracy, myślałam, że będzie dużo mniej tych dzieci chętnych, że większość będzie chciała do Piły, jednak do większego miasta, ale naprawdę super, super, że ci ludzie chcą jednak tutaj z nami współpracować, uczestniczyć w tych zajęciach, także zainteresowanie jest naprawdę duże. Mamy bibliotekę, mamy filię bibliotek.
No właśnie w bibliotekach też pani przebywa i zajmuje się pani bibliotekami.
Tak, tak.
Jak wygląda czytelnictwo w tej chwili? Czy dzieci sięgają po książki, czy bardziej dorośli?
Na tą chwilę powiem tak, na pewno większość osób dorosłych korzysta z bibliotek, dzieci w wieku szkolnym, bo oczywiście lektury, ale są też dzieci, które na co dzień czytają książki. Nie jest może tak dużo tych dzieci jak w większym mieście, ale są i to bardzo, bardzo fajnie, że chcą te dzieciaki jeszcze czytać, tak? Mamy naprawdę dużo czytelników. Wydawałoby się, że nie, no bo jednak do biblioteki przychodzą osoby, powiedzmy, to nie jest, że grupami, tak? Tylko pojedynczo, ale tak łącznie naprawdę mamy dużo, dużo czytelników, także
Tym bardziej, że no, w waszych bibliotekach, ja byłem w Róży Wielkiej w bibliotece, jest taka sympatyczna, bardzo przytulna atmosfera i to jest na pewno też dodatkowy atut.
tak. I to też na pewno przyciąga. Tak, tak, dokładnie, to też na pewno przyciąga. Powiem szczerze, ja przyszłam do pracy, tak jak pan dyrektor, to był czas pandemii, więc biblioteki były zamknięte, centrum było zamknięte i nie wiedziałam tak naprawdę, z czym się spotkam, ile będzie tych czytelników, ale jak już otworzyliśmy biblioteki i to faktycznie zaczęły osoby przychodzić i do tej pory się zapisują nowe tak naprawdę przychodzą, bo są osoby, które chodziły przed pandemią, później była przerwa, Przestały przychodzić, a teraz już naprawdę te osoby wracają.
Zajmuje się też Pani różnymi akcjami tematycznymi. Wiem, że to chyba Pani zajmuje się tą promocją rozmów i samymi rozmowami 50 na 50. To jest taka ciekawa akcja, o której warto powiedzieć, bo za chwilę wielki jubileusz.
Tak, tak.
Właściwie cały czas jesteście w tyglu tych wszystkich wydarzeń. Na czym polega ta akcja?
Projekt został...
Bo to są rozmowy z mieszkańcami gminy Szydłowo,
Tak, to jest projekt 50 na 50. Powstał, dlaczego on powstał w ogóle? Z racji tego, że za chwilę właśnie będziemy obchodzić 50-lecie gminy. To jest pierwsza rzecz. Druga, że my obchodziliśmy dziesięciolecie Centrum Upowszechniania Kultury. Także dwie takie rocznice się tak jakby nałożyły.
Więcej. Dwudziestolecie imprezy jednej, drugiej, piętnastolecie. W tym roku cały rok imprezowy.
czyli same jubileusze.
Czyli same takie tak rocznice. Chcieliśmy po prostu też wyjść do ludzi, do naszych mieszkańców tutaj gminy Szydłowo. I pomysł był taki, żeby po prostu odnaleźć, poszukać osoby, które by chciały opowiedzieć o swojej historii. O swojej historii, o historii swoich rodziców, ich początki po prostu, jak tutaj przyszli na tę ziemię tutaj odzyskane po wojnie, jak się ułożyło ich życie.
No, a dużo jest mieszkańców starszych z gminy Szydłowo, którzy są tam od urodzenia? Czy raczej większość to przyjezdni, tacy, którzy zaczęli życie na wschodzie, dojechali tutaj po wojnie, czy też są potomkami takich rodzin?
To są, ja myślę, że to są raczej jednak mieszkańcy napływowi, tak? Którzy przyjechali na te ziemię odzyskane po wojnie, którzy szukali po prostu gdzieś tam wolnych domów, tak? Gdzie by mogły zamieszkać, założyć swoje rodziny.
Bo warunek był jeden, że ta osoba musi mieszkać na terenie gminy 50 lat.
Czyli to...
Powyżej 50 lat.
Dlatego jest 50 na 50.
Mhm.
Tak, to jest niesamowite i rzeczywiście...
50 osób, 50 historii.
50 tygodni, bo to 50...
Na którym jesteśmy teraz?
Teraz 20 odcinek prawdopodobnie,
Czyli mniej więcej połowa.
Tak.
tak.
Cały czas można obserwować te rozmowy, które są nagrane i czekać na następne, przede wszystkim na Facebooku, prawda? Bo
Tak.
Tak, tak, dokładnie.
to wszystko jest publikowane na waszym Facebooku.
Tutaj jest jeszcze jeden ważny aspekt tej sprawy, że to jest taka kwestia historyczna. Mamy szansę zachować wizerunek tych ludzi, ponieważ no, smutna sprawa, ale dwie osoby nam odeszły teraz.
Właśnie zauważyłem, ostatnio pojawiła się informacja, że jeden z waszych rozmówców zmarł całkiem niedawno.
Tak. Już dwójka chyba, tak?
Tak, teraz na tą chwilę to są dwie osoby.
No.
Niedawno odszedł pierwszy naczelnik gminy Szydłowo. W sumie dzięki niemu ta gmina tak naprawdę powstała, bo dzięki niemu są te ulice, pierwsze przystanki.
No właśnie, drodzy Państwo, to jak właściwie zaczęły się losy gminy Szydłowo? Tak w skrócie, ja nie chcę tutaj sięgać po głęboką historię, ale panie dyrektorze, To był rok 1973, dokładnie?
Tak. Ja tutaj dokładnie, bo ja nie jestem mieszkańcem gminy Szydłowo, więc ja szczegółów dokładnie nie znam.
Rozumiem, ale tak
Natomiast było to 50 lat 1 stycznia.
1 stycznia, tak jak wiele innych wydarzeń dzieje się 1 stycznia
Powstała gmina Szydłowo. Dlatego cały rok jest generalnie obchodami jubileuszu.
jubileuszowymi? Rozumiem. No właśnie, i 50 na 50 to jest jedna akcja, koncert na stadionie to jest drugie przedsięwzięcie i wiele innych również. No ale Centrum Upowszechniania Kultury może się szczycić także swoim jubileuszem. Wspomniał Pan o dziesięcioleciu, tak?
Tak, dziesięciolecie CUK-u mamy też 1 stycznia <laughs> było, ale musieliśmy troszkę przesunąć z powodu no, takich możliwości logistycznych, jakie mamy. No, nie jesteśmy w stanie wykonać wszystkich prac naraz, zwłaszcza że teraz nam się to skumulowało. Mieliśmy Święto Ryby i Wody w Tarnowie, teraz mamy koncert piątkowy, we wtorek mamy 20. jubileuszowy konkurs, Festiwal Twórczości Dziecięcej gminny. 2 lipca organizujemy wspólnie z GOPS-em gminnym Gminny Dzień Seniora, więc tych imprez takich gminnych jest...
Nie mylą się Państwu te wszystkie daty i te wszystkie wydarzenia?
Mylą się fakty i umowy już, tak <laughs> szczerze mówiąc.
<laughs> No właśnie, bo czasami można powiedzieć, a my się umawialiśmy na inny termin.
Wykonawcy się mylą, rozmawiam z kimś, się okazuje, że to jest na Dobrzyca akurat na sierpień, a nie na lipiec.
A tu wszystko
Tak, natomiast
w ferworze.
no trzeba jakoś to opanować.
Wspomniał Pan o tym, że pochodzi Pan, czy też pracował Pan wcześniej w Trzciance. Pochodzi Pan z tego rejonu, czy...
Tak. Ja właściwie prawie od urodzenia mieszkam w Trzciance.
Trzcianka, no właśnie. I tam w tej Trzciance też wiele lat pracował. Jak można porównać te dwa środowiska? Bo Trzcianka też jest bliska mieszkańcom Piły, Trzcianka też nas ogląda. To jest trochę większa gmina, większy region niż ten region szydłowski.
Większa.
<laughs>
Ja myślę, no inaczej, całkowicie inaczej jest. Tutaj jest się bliżej ludzi, ponieważ ta miejscowość rzeczywiście, no oficjalnie jest to około 1000 mieszkańców. Gmina sama w sobie, chociaż jest rozległa powierzchniowo, tak.
No największa w powiecie, tak.
Natomiast ci ludzie są bardzo zaangażowani. Bo wystarczy popatrzeć na koła gospodyń, czy na stowarzyszenia, które na terenie gminy Szydłowa działają. Bardzo fajnie układa się, przynajmniej dla nas, współpraca z Urzędem Gminy. No, jednak wczoraj właśnie tak zacząłem zliczać osoby zaangażowane w organizację piątku, tego piątkowego dnia, bo to się rozpoczyna uroczystą wielką sesją, następnie jest przemarsz na stadion, na stadionie będą koncerty zakończone pokazem sztucznych ogni. To tak naprawdę zaangażowanych w to jest około 200 osób.
Niesamowite.
Także tutaj cały dzień są szyte, przykręcane liny. Teraz pracownicy siedzą w sali gimnastycznej, przerabiają salę gimnastyczną na salę sesyjną.
Wieszane są kotary, ustawione krzesła, także to jest no, osoby z zewnątrz, dużo firm zatrudnionych do tego jest wykorzystywanych, także to jest duża impreza.
Pani Żaneto, pani jest pracownikiem centrum, ale nie jedynym pracownikiem. Z tego co wiem, to nie ma wcale wielu pracowników Centrum Upowszechniania Kultury. Kilka osób?
No nie. Stosunkowo nas jest tak naprawdę mało.
No właśnie.
Jak organizujemy taką dużą imprezę, no to trzeba się napracować, jest to <clears throat> dosyć ciężka nawet praca,
Trzeba się napracować.
Zwłaszcza że kobiety.
bo kobiety i często musimy pracować fizycznie oczywiście, tak?
No ale mężczyźni trochę pomagają.
No tak naprawdę no nie ma dużo u nas mężczyzn, bo jest pan dyrektor, jest pan Beniamin, <clears throat> który ładnie gra na skrzypcach, dokładnie.
Który ładnie gra na skrzypcach, właśnie. Też dał poznać się od tej strony.
Dokładnie tak.
No czyli trzeba troszeczkę popracować fizycznie i umysłowo, ale tak jak wspomniał pan dyrektor, są osoby dobrej woli, które pomagają.
Trzeba, trzeba. Ale my dajemy radę, tak. Jest nas naprawdę kilka osób, ale, że tak powiem, ogarniamy.
Tak, bo nie ma u nas takiego podziału sztywnego, jak czasami w niektórych placówkach, że bibliotekarz to się zajmuje tylko biblioteką, a animator tylko animacją. Tutaj wszyscy, łącznie z paniami z księgowości, trzeba robić, nosić stoły, krzesła, to wszyscy pomagają, także tutaj nie ma. Wracając jeszcze do tych zajęć, no to my mamy prawie około 180 osób w tygodniu na zajęciach w takiej małej miejscowości, to jest bardzo dużo.
Przyjeżdżają też z innych miejscowości, z innych sołectw?
Tak.
Tak, oczywiście.
Tak.
No właśnie, bo to też jest istotne. To ja jeszcze proszę sobie popić, oczywiście tutaj czujemy się naturalnie, ja tylko zadam pytanie a propos pani Żanety i ulubionej imprezy w ciągu roku. No bo dużo tych imprez macie, dyrektor wspomniał o Święcie Ryby i Wody, wiemy o tym, że jest Dzień Seniora, są też ostatnio imprezy sportowe, w Dobrzycy Dzikie Przełaje, nie wiem, czy z wami organizowane, czy nie, ale na terenie gminy dużo się odbywa.
Z gminą.
Jaka jest pani ulubiona impreza? Może zacznijmy tak od takiej organizowanej samemu.
Dożynki, dożynki, dożynki.
Dożynki. A proszę.
Zdecydowanie dożynki, tak, bo tutaj z panią Lidią <clears throat> działamy prężnie, czyli słoma, siano, trawa to jest nasza praca, my te żywioł, tak, my wtedy siadamy, najpierw idziemy oczywiście na pole, zbieramy <laughs> zboże, później siadamy i tworzymy wieńce, kwiaty,
Żywioł. Czyli wieńce dożynkowe również. Mhm.
Dekoracje całe.
dekoracje przede wszystkim typowo dożynkowe, tak? Pani Lidia mnie nauczyła, także razem siedzimy, oczywiście inne osoby też nas wspierają, ale przede wszystkim
Mhm.
No pani Nieścieruk.
my która no niestety to
A to też jest legenda.
Tak.
jest legenda. Od pani Nieścieruk tak naprawdę się zaczęło, bo to pani Nieścieruk nas wszystkich tak naprawdę uczyła po kolei, że tak powiem, z pokolenia na pokolenie. Niesamowita osobowość w ogóle. No niestety na tą chwilę już, bo zawsze nas wspierała, ale od zeszłego roku no niestety troszeczkę podupadła na zdrowiu.
No i tu już nie możemy na panią Jankę już niestety liczyć, nie? Także
No a proszę powiedzieć, gdzie najbliższe dożynki będą, bo wiem, domyślam się, że jeździcie po sołectwach i...
My mamy na zmianę. Jednego roku jest w Starej Łubiance, jednego roku jest w Szydłowie. W tamtym roku był w Starej Łubiance, więc teraz będziemy mieć 2 września w Szydłowie.
Czyli to będzie dzień przed dożynkami w Pile. Takie mamy weekend dożynkowy.
Tak, powiatowymi. Tak.
Niektórzy mówią, że jak dożynki są w sobotę, to tak nie do końca pasuje, bo tak narzekają. Ja wiem, bo też wielokrotnie w dożynkach uczestniczyłem. Jak pan się do tego odnosi? Ja wiem, że Szydłowo tą sobotę bardzo lubi dożynkową.
Wie pan tak, ja współorganizowałem dożynki przez 25 lat poprzednio i ta sobota się jednak sprawdza. Ja wiem, że Dzień Święty niby to jest w niedzielę, natomiast no nie ukrywajmy, jest to dzień radości, dzień zabaw, więc niedziela jest dniem odpoczynku.
I potem trzeba odpocząć. <laughs>
Nie ma problemów w pracy żadnych.
No właśnie, bo rzeczywiście, bo jeżeli ktoś pobaluje, to później budzić się rano do pracy jest bardzo ciężko, a tutaj...
Tak, dożynki się kończą u nas druga, trzecia rano. Trzeba to wszystko, kiedy się rozchodzą goście, natomiast my wyjeżdżamy siódma, ósma rano, to by trzeba.
druga zmiana gdyby, tak?
No to jak to będzie w tym roku z dożynkami? Już wiadomo, kto wystąpi?
Tak, oczywiście.
Możemy zdradzić, czy jeszcze?
Na razie jeszcze nie mam umów podpisanych, więc na razie te
Aha, czyli jeszcze ten temat domykamy.
Lepiej nie mówić.
umowy są podpisane przez drugą stronę, ja jeszcze nie mam podpisanych.
Rozumiem. W takim razie trzeba poczekać, lepiej poczekać niż ogłaszać przedwcześnie, bo potem człowiek czuje się nieszczególnie.
Tak.
Panie dyrektorze, pan gra. No właśnie, na czym gra, z kim gra? Ja widziałem występ dyrektora, no poziom jest dobry.
Znaczy ale to jest tak, że ze zmianą pracy troszkę sobie odpuściłem to, bo nie, ale tak naprawdę to w tej chwili jedyne, co mam kontakt, to przez to, że samemu też prowadzę w cuku zajęcia na perkusji i na gitarze elektrycznej, więc to jest kontakt, a tak to wspieram.
Ale tego się nie zapomina.
Teraz w niedzielę grałem na basie, to ja tak naprawdę nie jestem basistą.
A na basie pan nie gra? Ale grywa pan czasami, no właśnie.
Gram, bo to był mój kiedyś gitara basowa to był mój główny instrument, nawet papiery tak zwane mam na basie, natomiast nie grałem.
Mhm.
No teraz w niedzielę grałem koncert w Wałczu z zespołem regowym na basie właśnie, <laughs> także
Czy można improwizować w trakcie reggae?
to dopiero można.
No właśnie tak mi się wydaje.
<laughs>
Ja nie jestem znawcą muzyki, ale tak czuję, że to jest taki klimat, gdzie można się pobawić tą muzyką.
Dopiero można puścić wodze fantazji.
Czyli tutaj mamy multiinstrumentalistę, który też czasami swoje talenty uruchamia, no bo mówi pan, że... Wspomina pan, że nie gra, a tu okazuje się, że kilka dni temu Wałcz przywitał pana.
Nie, no gramy, bo nawet w czasie COVID-u, to tak mówimy, że zamknięty cuk był zamknięty cuk, no tak nie do końca zamknięty, bo jednak książki przez okno wypożyczaliśmy i cuk cały czas działał. Weszliśmy raczej w taką sferę filmową, powiedzmy. Nagrywaliśmy filmy, nagrywaliśmy bajki, czytali ważniejsi mieszkańcy gminy, wójt, radni, przedsiębiorcy, różne osoby czytały.
No tak, internet żyje, to rzeczywiście.
Tak, nagraliśmy kilka filmów, nagraliśmy kilka koncertów, warsztaty nagrywaliśmy, nagraliśmy.
Warsztaty były nagrywane też.
Jeden z naszych filmów to był taki, no troszkę tak Pobudził wyobraźnię ludzi, bo komentarze były wręcz z dwóch stron skrajne. Był dotyczący, to taki prospołeczny, był dotyczący kradzieży na cmentarzach i podrzucania śmieci. W sołectwie, tak, w sołectwie Pokrzywnica.
Temat mocny.
To był zrobiony wspólnie z Teatrem Gest od nas, działającym wtedy. Nawet wspomogła nas policja, która też dwóch policjantów brało udział w nagrywaniu filmu, aresztowali złodziei, prowadzili do radiowozu. Ten film obejrzało, tak, ten film obejrzało ponad pół miliona, miał ponad pół miliona wyświetleń.
Czy taki dydaktyczny trochę film? Niesamowite.
To było bardzo dużo, na całą Polskę.
Taki był bardzo realistyczny, aż za bardzo chyba.
Tak.
To proszę powiedzieć, gdzie po niego sięgnąć, bo
W internecie jest i na YouTubie, i na Facebooku, na naszym kanale, na Facebooku też.
przemknęło mi to bokiem, a muszę sobie zobaczyć, bo
Mhm.
Nagraliśmy w maju w covidzie też nagraliśmy, pani Kasia Lemańska napisała muzykę i słowa.
brzmi ciekawie.
No właśnie.
Ja nagrałem u siebie w studio, nagrałem muzykę do tego, zaaranżowałem to i zrobiliśmy teledysk z okazji rocznicy urodzin papieża z chórem. Teledysk był nagrywany pod kościołem, chór śpiewał.
Czy dużo się dzieje?
Dużo osób nagrywało też, nagraliśmy koncert kolęd, nagraliśmy koncert patriotyczny w tym czasie.
Tak. Mhm.
Robiliśmy wtedy to wszystko za pomocą jednej kamery i telefonów komórkowych.
Tak, w czasie pandemii dużo się działo w środku. Mhm.
Teraz mamy dosyć dobry sprzęt, bo mamy 3 kamery 4K, także możemy, mamy do streamingu bezpośredniego sprzęt, także możemy...
No wspomniał pan o tym, że pod tym względem też się centrum rozwinęło.
Tak, tak, dużo się zmieniło.
Pani Żaneto, a pani pasję? No bo muzyka, dyrektor to ja kojarzę, ale też chciałbym poznać panią, o ile oczywiście zechce się pani otworzyć.
Moje pasje, ja mam bardzo dużo pasji.
Tak. No to może takie dwie najważniejsze, ulubione.
Ojej, jakbym miała tak dwie najważniejsze, no przede wszystkim plastyka. Kocham tworzyć, że tak powiem, z niczego typowo dusza artystyczna, typowo i przede wszystkim, co moją pasją jest ogród.
Czyli dusza artystyczna. A, i tam też można popuścić wodze fantazji, jak powiedział szef.
Ja tam po prostu odpływam, tak dokładnie, mam swoje kochane rybki, mają imiona.
No i...
No przede wszystkim ogród, tak? Tak jak typowo dusza artystyczna, bo nawet w ogrodzie wszystkie krzewy, drzewka, to co jest możliwe, wszystko jest przycięte, obcięte, wszystko ma swój kształt, wszystko musi być tak idealnie dopracowane, także
Ale to ile czasu to zajmuje?
no dużo, naprawdę <laughs> dużo, naprawdę dużo.
No właśnie. <laughs> Domyślam się, bo rzeczywiście, jeżeli tak wszystko się dopieszcza, to minuty, godziny mijają.
Tak, bo nawet jeżeli chodzi o takie prace moje artystyczne, które to też po prostu po godzinach pracy siedzę i robię sobie w domu, czy tam nawet w nocy siedzę. Przede wszystkim zimą, tak jak są te wieczory i noce długie, no to wtedy jest ten czas, żeby się poświęcić.
Czyli pani maluje, tworzy.
Też.
I jeszcze, skoro też maluje, to rysuje, a tak,
I prowadzi zajęcia plastyczne w cukru.
Prowadzę zajęcia tak plastyczne w CUK-u, dokładnie bym zapomniała nawet <laughs> powiedzieć o tym, tak.
a no właśnie. A warto o tym powiedzieć i nawet zaprosić.
Tak, mam dwie grupy, mam młodszą grupę i starszą. I nie wiem, jeszcze zobaczymy, jak to będzie od września.
Od przyszłego roku szkolnego, czy czasami nie, ja jeszcze chyba tu nie rozmawiałam z panem dyrektorem, czy ja nie zrobię trzeciej grupy, bo jest
Będzie szansa?
Będzie szansa.
duże zainteresowanie, a rozbieżność wiekowa jest no, dosyć duża, tak, więc no.
No i w Róży jeszcze. To uruchamiamy.
No i oczywiście w Róży Wielkiej, tam gdzie pracuję w bibliotece, tam też będą zajęcia i będą wydłużone godziny, bo z tego co słyszałam, doszły mi właśnie takie słuchy, że dobrze by było, gdybym była dłużej właśnie tam w Róży Wielkiej, żebym właśnie mogła poprowadzić zajęcia plastyczne i biblioteka, żeby była dłużej czynna, tak?
Też będą zajęcia.
Bo nieraz jest tak, że, znaczy nieraz, często jest tak, że ja te książki zostawiam gdzieś tam komuś w domu i czytelnicy po prostu odbierają, nie?
Mhm. Róża Wielka to też jest duże sołectwo, prawda? Bo tam jednak też sporo mieszkańców. Szydłowo numer 1, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, tak i chyba Stara Łubianka.
Nie, nie, największe w tej chwili jest Dolaszewo.
Dolaszewo.
Dolaszewo, Stara Łubianka, Szydłowo jest trzecie, jeśli chodzi oficjalna liczba.
Na tą chwilę. Tak.
Bo ta nieoficjalna liczba w Szydłowie, gdzie jest około 1000 mieszkańców, niektórzy podejrzewają, że jest 2000.
No tak, bo to wszystko jest płynne. No drodzy Państwo, no to rzeczywiście jest dowód na to, że mieszkańcy Piły i okolic lubią się tam przespacerować na stałe i o tym się wiele mówi, że gmina Szydłowo jest jedną z niewielu, która cały czas przyrasta pod względem
Oj, bardzo dużo.
Tak, takie pozytywne opinie, naprawdę słuchać, pozytywne, że jest fajnie, że się właśnie dużo dzieje, że nie trzeba tych dzieci gdzieś tam dowozić, że w ogóle nie trzeba na zajęcia, bo mamy też, u nas jest, zajęcia są też dla osób dorosłych, prawda?
liczby mieszkańców.
Tak, tak. Mamy zumbę, chór.
Że
Jest to.
No, mówiła pani Żaneta o tym, że dożynki są jej ulubioną imprezą, a dla dyrektora jest jakaś jedna ulubiona, czy to wszystko się dzieje tak?
Dzień Działacza Kultury.
Tak kiedy?
<laughs> Nie, był już, ale nie, żartuję, żartuję.
Kiedy? Był.
Dla mnie każda impreza jest pracowita, a podoba mi się, jak już się kończy. I człowiek tak rzeczywiście siada i patrzy, że to wszystko się jednak... Od wewnątrz to widać troszkę inaczej, bo widać pewnie zawsze, nigdy nie ma tak, że jest wszystko idealnie, bo zawsze coś wychodzi.
Mhm.
Bo zawsze jest ten czynnik ludzki, który wchodzi, bo ktoś coś zapomni, a ktoś się rozchoruje, to różnie bywa.
Mhm.
Natomiast lubię Święto Rybiej Wody, bo to jest fajna impreza.
To za chwilę.
To było teraz w sobotę mieliśmy.
To już było. Aha.
Dożynki też, bo to jednak atmosfera podniosła. Ja generalnie lubię tą adrenalinę w czasie imprezy, gdzie to wszystko trzeba biegać, organizować.
No, widać, że raczej nie biega pan z pochmurną twarzą, tylko jest <laughs> tego entuzjazmu takiego radosnego sporo i to myślę, że też pobudza innych.
Tak, no czasami gdzieś tam pod nosem ktoś coś tam rzuci, jakieś sobie coś tam, jakiś...
Przysłowiowe kurcze.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Ale to jest tylko w momencie, kiedy człowiek zobaczy, że czegoś zapomniał albo coś nie zrobiłem, na przykład ja, i zaraz się idzie.
No, u nas nie ma podziału. To nie jest tak, że ja siedzę, dyrektoruję. Ja, jak wójt ostatnio stwierdził, wchodzę na drabinie, siedzę, instalację elektryczną robię, takie rzeczy, tnę piłą, szlifuję, także tutaj.
To dobrze, ale oto zadam konkretniejsze pytanie, bo to rzeczywiście było takie pytanie bardzo ogólne. Zespoły. Interesuje mnie, który zespół można pochwalić za współpracę? Ale niech pan nie mówi, że wszystkie. Jakiś jeden szczególny, czy pod kątem menadżera, czy pod kątem samego zespołu, który przyjeżdża, szanuje was w sposób szczególny, szanuje widza, który zasługuje na takie wyróżnienie z pana perspektywy.
Znaczy najfajniej współpraca.
Niekoniecznie nie chodzi o te zespoły, które przyjechały do Szydłowa, bo spotykał się pan z wieloma
Mhm. Najmilej wspominam teraz tutaj z Szydłowa kontakt z zespołem Big Cyc.
zespołami.
To był kontakt naprawdę bardzo dobry.
Czyli to nie jest tylko tak, że oni medialnie są otwarci, ale też prywatnie.
Nie, to bardzo, bardzo fajni ludzie, bardzo fajni ludzie, ale też bardzo mile wspominam z poprzednich prac, jak pan mówi, kontakt z menadżerką Kombi, ale tego Kombi przez 2i w tej chwili ze Skawińskim. No i na pewno z menadżerką zespołu Perfect. To była współpraca naprawdę idealna.
Czy jak taki menadżer współpracuje z panem, z państwem w sposób idealny, to już potem nie trzeba się martwić, że zespół nabruździ
Nie. Nie.
Nie, nie,
<laughs> i że
Znaczy nie
absolutnie.
zrobi bałagan
mieliśmy żadnego takiego
Nie zdarzyło się bynajmniej.
w sensie, że będzie chciał czegoś o jakiejś gwiazdki z nieba.
zdarzenia. <clears throat> Nie, wszystko jest uzgodnione. Wszystko jest uzgodnione. Nie, nie, jeszcze nie, znaczy inaczej, nie spotkałem się z czymś takim przez te kilkadziesiąt lat, żeby ktoś naprawdę cudował, nie? No, nie, nie spotkałem się z czymś takim.
Ale to też może się demonizuje takie sytuacje. Może ona się zdarza raz na kilkaset, a potem się o tym mówi i przez to...
Tak. Ja myślę, że to są duże też produkcje, tam gdzie jest telewizyjne produkcje, gdzie są inne pieniądze, gdzie przyjeżdżają gwiazdy, bo z zawiedzy znamy przypadek pani Górniak, która zobaczyła liście na scenie i odwołała koncert.
Mhm.
Także tutaj, no teraz będzie tam nowy, piękny amfiteatr, więc chyba teraz nie odmówi. Ale no zdarzają się takie, jakoś na szczęście nie było czegoś takiego.
Panie dyrektorze, może wspomnijmy może jeszcze o projekcie z Mozillem, bo gdzieś tam nam umknęło, nie?
A, no właśnie.
To jest chyba też z osobami niepełnosprawnymi, dobrze kojarzę?
Nie, nie.
Nie, bo pan Czesław Mozil współpracuje z niepełnosprawnymi.
To była zdolna młodzież muzykująca.
A, no to posłuchajmy.
Zdolna młodzież muzykująca. Zaczęło się to od jednego z naszych radnych, który gdzieś na koncercie spotkał Mozilla, zainteresował go gminą, porozmawiał, po jakimś czasie przyszedł do mnie. Ja ten temat podchwyciłem, Mozilla dzwonił. No i skończyło się tym, że wspólnie nagraliśmy teledysk, nagraliśmy piosenkę, ukazało się to na płycie Mozilla. Płyta taka, pierwsza, to była druga seria z tej taki cykl. Pierwsza płyta otrzymała Federiki za muzykę dziecięcą.
Uczestniczyło, mieliśmy chórek 18 chyba osobowy, ja przygotowałem chórek, dostaliśmy nuty od pana Czesława, pan Beniamin przygotował młodzież grającą, mieliśmy młodzież z terenu gminy grającą, pianista, skrzypaczka, trębaczka, akordeonistka, flecistka, także to
Flecistka chyba też, flecistka.
Cała armia muzyków młodego
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
pokolenia.
Mhm.
To się zresztą nazywa Armia Nerdów, ta płyta.
O!
I nagraliśmy ten teledysk, przyjechała ekipa najpierw studio dźwiękowe, nagraliśmy dźwięk, a potem przyjechali nagrywać teledysk. Bardzo fajne wydarzenie, bardzo fajne przeżycie dla dzieci. Też rewelacyjny wykonawca.
No więc w takim razie, drodzy Państwo, jak słyszycie, zresztą myślę, że to słychać na co dzień, w Centrum Upowszechniania Kultury dzieje się wiele i od święta, i na co dzień. Ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Naszymi gośćmi byli Adam Lewicki, dyrektor Centrum Upowszechniania Kultury, i Żaneta Kielek-Łukowska, animator.
Dziękuję bardzo.
Udało się nie pomylić nazwiska, bo <laughs> czasami przy tylu nazwiskach można się zapętlić.
Dziękuję bardzo. Mhm.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę, za to, że zechcieliście Państwo spędzić z nami czas. Dla mnie był to ostatni program w szerszym kontekście. No a teraz już życzę miłych wakacji i do zobaczenia przy następnych okazjach. Do widzenia.